Dobra, kochani, żeby nie przeciągać, dzisiaj mam bardzo mało czasu na zrobienie soczku. Działamy. Ja nazywam się Adam Słowik. Dzisiaj przyrządzimy sobie bardzo dobry soczek, który da nam mnóstwo energii. Ja od jakiegoś czasu ograniczyłem mocno napoje, które wydawało mi się, że dają mi tą energię, ale energetyki i kawa no, dawały mi kopa tylko na chwilę, ale niestety nie było to długofalowe. Od jakiegoś czasu, a tak dokładnie od jakieś półtorej roku mocno zwracam uwagę na to, co jem. I też do diety dołączyłem świeżo wyciskane soki. Staram się to robić codziennie. Dzisiaj sobie wyciśniemy soczek, kochani. Mamy tutaj kilka już składników przygotowanych, produktów naszych kochanych. Już tutaj mam gotowe dwie kosteczki soku z jarmużu. Jarmuż akurat swego czasu miałem dostęp do dużej ilości ekologicznego jarmużu, więc nakupiłem, nawyciskałem soku, włożyłem, myślałem, że coś dzwoni, włożyłem do takich woreczków na lód i sobie teraz wyciągam po prostu dwie kosteczki soku z jarmużu, który ma bardzo dużo takich właściwości odżywczych i składników odżywczych, więc warto go wprowadzić. <clears throat> Także wyciśniemy sobie nasz soczek, jarmuż już mamy, później damy jabłko. Dzisiaj prawdopodobnie myślałem, żeby nie robić bardzo mieszanych soków warzywno-owocowych, tylko na przykład skupiać się, jeżeli robię sok warzywny, to tylko właśnie same warzywa i jak owoce, no to owoce, ewentualnie do warzywnego soku tylko jabłko, więc dajemy to jabłuszko. Jabłka mam akurat ze sprawdzonego źródła, bo od dziadzia, więc wiem, że te jabłka nie były na pewno w żaden sposób pryskane. Lekko je po prostu omyłem, opłukałem. I taki soczek właśnie teraz z jabłek sobie wyciśniemy. Sok z jabłek, kochani, bardzo dobrze działa na nasz organizm, tak oczyszczająco.
Nie wiem, pewnie może jak sobie kojarzycie, ja na przykład kojarzę, jak byłem mały, to na przykład mamusia robiła nam często takie, brała po prostu jabłko. Jabłko zawsze dobre na wszystko. Była taka tarka, pamiętam, na środku był taki, miało takie ząbki, po bokach były takie rowki, jabłko się po prostu ścierało i takie utarte jabłko, no ja uwielbiałem. Dla mnie to było coś pięknego, czasami ewentualnie z jakimś cynamonem, ale takie jabłuszko starte, to jest po prostu sztos. Ja tylko sobie sprawdzę, czy się nagrywa, bo ostatnio 40 minut się po prostu oprodukowałem, a jednak później się okazało, że mi nie nagrało, bo mi telefon się wyłączył. A dzisiaj mocno na speedzie, bo za chwilę jadę na spotkanie do pewnego gościa, który jest bardzo uzdolniony. I właśnie też mu zabiorę od razu, jak jadę do niego, soczek. Także dzisiaj sobie zrobimy, kochani, mamy ten jarmuż. Jarmuż bardzo, już kolejny raz to powtórzę, niedocenione warzywo z rodziny kapustnych. U nas zwłaszcza niedocenione w Polsce. Gdzieś tam czasami pewnie widzieliście lub widzicie, jak się jarmuż używa jako lekka tam ozdoba do jakiejś potrawy, bo ma fajną strukturę, liście fajnie wyglądają. No ale jarmuż oprócz tego, że fajnie wygląda, to jeszcze no, w sumie najważniejszą jego zaletą jest to, że dostarcza nam dużo energii i działa korzystnie na nasz organizm, więc polecam. Jarmuż, jabłko. Dobra, trzecim. Ja sobie takie lubię czasem różne właśnie łączyć smaki, ale dzisiaj ze względu na to, że mam mało czasu, to nie będę kombinował, bo wszystko dzisiaj jest od rana na mocnym speedzie. Byłem jeszcze na zakupach, kupiłem ananaska, kupiłem mango, grejpfruta. Jak macie na przykład właśnie problem z, nie wiem, z wypróżnianiem, czy coś was tutaj w okolicach jelit boli, czy że czujecie, że coś tam jest nie tak z wnętrznościami, to polecam wam właśnie zastosowanie, wprowadzenie takich świeżo wyciskanych soków. Jabłko szczególnie ma takie właściwości oczyszczające.
Tutaj jeszcze mam natkę pietruszki przygotowaną, koper, więc zaraz sobie z tą resztą będziemy wjeżdżać. Ja sobie przygotuję szklaneczkę, na koniec sobie wypijemy. Już musimy sobie przelać. Gęsty, gęsty. Dobra. Nie wiem, która godzina jest. 12:25. Kurczę, to ja nie wiem, czy ja się wyrobię. Nic, najwyżej poczeka. Najwyżej poczeka. Staram się kupować jak tylko mogę, gdzieś podjechać na jakiś targ. Jak już wiadomo, no jak tylko mam dostęp gdzieś, że ktoś ma swój sad, swoje jabłka, swoje jakieś w sezonie warzywka, czy inne owoce, gruszki też świetnie. Ja akurat staram się owoce jeść w całości, ale też soczki jak najbardziej wyciskamy. Skoro sprawdziłem to na sobie, <clears throat> że pomaga, że lepiej się ja przez to czuję, no to czemu mam tego nie wprowadzić, ale człowiek przez wiele, wiele lat nie żył w nieświadomości, jednak niby się tam tylko wydawało mi, że się zdrowo odżywiam, że trzymam tą michę. Nie było źle, bo też przyznam, że ja zawsze byłem fanem sałatek wszelkiego rodzaju. Często się nawet moi znajomi dziwili, że jedziemy gdzieś do jakiejś fajnej restauracji, czy byliśmy gdzieś na wyjeździe, bo ja też po Polsce bardzo dużo jeżdżę. No jeździłem, bo teraz nie jeżdżę, bo jest wiadomo co. Ale jak wszystko normalnie było jeszcze, to jeździłem po Polsce i po świecie, aby pokazywać moje umiejętności właśnie w postaci pokazów barmańskich w stylu flair. No i nieraz było się w jakiejś fajnej restauracji, gdzie można było na przykład zjeść coś mięsnego, na przykład mocno smażonego, a ja jednak gdzieś tam wybierałem na przykład jakąś sałatkę. Dobra, mamy jeszcze burak. Także tutaj wyciśniemy sobie tego buraczka.
Buraka polecam, szczególnie jak na przykład często się mnie pytają, co, bo ty Słowik wiesz, bo ty tam w tych alkoholach, w tych drinkach, to co na kaca, bo jak się opiję tego alkoholu, pomieszam, to jutro będzie na pewno kac. No to jak już porządzicie ostro na imprezie, to sok z buraka. Sok z buraka na kaca. Dalej mamy marchew. <clears throat> Marchew, cudowne właściwości. Pięknie wpływa na naszą cerę. W formie przekąski taka marchewka. Czy właśnie sobie wycisnąć sok. Polecam. Jak najbardziej. Dobra. Marchew jest. Ja tylko sprawdzę, czy coś tutaj nie ten. Dobra, bateria pada, ale zaraz kończymy. Żeby się tylko nie wyłączył. Dobra, kochani. Marchew poleciała. Natka i koper. Dzisiaj tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć składników, nie będę dzisiaj mocno kombinował. Wkładam sobie tutaj, mam tą natkę i koperek. Świeżo co kupiona. U pani na takim targu. Pulpa będzie dla kurek. Dobra. Poszło nam? Poszło. Troszkę nabałaganiłem, ale to nic, później będę sprzątał. Dobra. Ciach. Jest nasz soczek. Która godzina? 20, 12, 25. No to dzisiaj na szybko już, żeby nie kombinować. Mamy jarmuż, jabłko, burak, marchew, natka pietruszki i koperek. Soczek świetnie pachnie. Świetnie też smakuje. Dobra.
Tu mam buteleczkę. Dobra. Mamy to. Także kochani, inwestujcie w wyciskarki, wyciskajcie soczki. Mnóstwo energii dzięki temu można dostarczyć do swojego organizmu. Wasze przewody, wasze układy będą Wam bardzo wdzięczne za to, ponieważ jak dostarczacie takie pożywienie, które musicie jeszcze dodatkowo, a jeszcze jak nieraz, nie daj Boże, dobrze nie pomielicie, nie pogryziecie i coś takiego wpadnie w wasz układ pokarmowy, to później po prostu wasza wątroba, wasze jelita się po prostu z tym muszą męczyć, żeby pobrać z tego właśnie składniki odżywcze. A jak pijemy taki soczek, to te składniki odżywcze mamy już w pełnej postaci, ponieważ nasz organizm nie przyjmuje jakby grubych, zbitych pokarmów, tylko nasz organizm pobiera głównie energię z soków, z wody po prostu, więc jeżeli taki sobie soczek dostarczymy, to nie tracimy energii na to, żeby to jakoś mocno trawić, mielić. Kwasy żołądkowe nie muszą być jakoś w mega dużych ilościach produkowane, żeby się zająć po prostu trawieniem tego twardego posiłku, jak na przykład jakieś mięcho zjecie, czy coś takiego ciężkostrawnego, to później no, najlepiej to człowiek by się położył i leżał, bo taki jest najedzony i ola Boga, nic mi się nie chce. No a chyba nie o to chodzi. Dobra, to ja sobie tutaj naleję. Troszkę dzisiaj wyszedł bardzo gęsty, ale to nie ma problemu. Ja Wam życzę, kochani, dużo zdrowia. Soczki pijcie. Bądźcie zdrowi. Trzymajcie się, pozdrawiam.